Witam wszystkich. Tak, to był normalny wtorek i siedziałem w biurze pogrążony w pracy, kiedy zadzwonił telefon. Spojrzałem na ekran i zobaczyłem imię mojej teściowej. Karol. Nie dzwoniła do mnie często, więc od razu wiedziałem, że to coś poważnego. Cześć, Karol. Czy wszystko w porządku? Zapytałem, przyciskając telefon do ucha. Dan, kochanie, przepraszam, że zawracam ci głowę, ale naprawdę potrzebuję twojej pomocy, odpowiedział jej zaniepokojony głos. W przyszłym tygodniu przeprowadzam się do nowego domu, a mój przyjaciel, który obiecał mi pomóc, nagle wyjechał z miasta. Czy mógłbyś przyjechać i pomóc mi z pudłami i meblami? Mentalnie jęknęłam. Przeprowadzka to zawsze taki kłopot, ale nie mogłam odmówić teściowej. Po pierwsze, zawsze była dla mnie miła, a po drugie, nie chciałem psuć relacji z rodzicami mojej żony. Jasne, Karol, nie ma sprawy, odpowiedziałem, starając się brzmieć pogodnie. Kiedy mam przyjść? W sobotę rano, jeśli nie masz nic przeciwko. Dzięki, Dan, uratowałeś mi życie. Usłyszałam na drugim końcu jego pełen ulgi śmiech. Uśmiechnąłem się. Może ten pomysł nie był taki zły. Trochę fizycznej pracy nie zaszkodzi, a moja teściowa zawsze mówiła, że za bardzo stałam się biurowym chomikiem. Umowa stoi. Do zobaczenia w sobotę. Powiedziałem i rozłączyłem się, zastanawiając się, w co właśnie się wpakowałem. W sobotę przyjechałem do domu Karol wcześnie rano, tak jak się umówiliśmy. Dom, do którego się przeprowadzała, okazał się całkiem ładny. Mały, ale przytulny i w pewien sposób znajomy. Podobnie jak sama Karol. Drobna, ale bardzo energiczna i wesoła. Dan, kochanie, tak się cieszę, że cię widzę. Impulsywnie przytuliła mnie, gdy tylko przekroczyłem próg. Pachniała słodko i kwiatowo, albo perfumami, albo płynem do płukania tkanin. Witaj, Karol. Jesteś gotowa na wielką wędrówkę ludów? Zażartowałem, patrząc na górę pudeł i mebli, które musieliśmy przenieść. Och, nie przypominaj mi. Karol teatralnie przewróciła oczami. Gdybyś tylko wiedział, jak bardzo jestem zmęczona tymi wszystkimi kłopotami z przeprowadzką. Ale w porządku, poradzimy sobie, zwłaszcza z takim silnym pomocnikiem jak ty. Uderzyła mnie żartobliwie w ramię i mrugnęła. Nie mogłam się nie uśmiechnąć. Z moją teściową zawsze było łatwo i przyjemnie, nie tak jak z moją żoną, zawsze zajętą i poważną. Zabraliśmy się do przewożenia pudeł, demontażu i montażu mebli, pakowania i rozpakowywania. Od czasu do czasu Karol żartowała i zabawnie komentowała, co sprawiało, że praca była szybsza i weselsza. W południe byliśmy już dość zmęczeni i postanowiliśmy zrobić sobie przerwę na lunch. Karol zamówiła pizzę i usiedliśmy na podłodze w salonie, jedząc gorące, pachnące kawałki.
Boże, od wieków nie jadłam pizzy prosto z pudełka, wyznała Karol, oblizując palce. Czuję się jak studentka. Myślisz, że to oznaka zbliżającej się starości? Roześmiałem się i potrząsnąłem głową. To raczej oznaka umiejętności cieszenia się z małych rzeczy. To tylko dobrze dla ciebie. Karol uśmiechnęła się do mnie z wdzięcznością, a w kącikach jej oczu pojawiły się zmarszczki, co tylko dodało jej uroku. Po przerwie wróciliśmy do pracy z nową energią. Pomimo lekkiego zmęczenia, mój nastrój był radosny. Kto by pomyślał, że przeprowadzka może być tak przyjemnym zajęciem. Wieczorem prawie skończyliśmy przeprowadzkę. Pozostało tylko zanieść ostatnie pudła z ubraniami i pościelą do sypialni. Niosłem jedno z nich, gdy Karol, która szła przede mną, nagle potknęła się na progu i zaczęła upadać. Instynktownie rzuciłem się do przodu, próbując ją złapać, ale straciłem równowagę i upadłem razem z nią na podłogę. Zamarliśmy tak, ja rozłożony nad Karol, a ona patrzyła na mnie szeroko otwartymi oczami. Dan! Wykrzyknęła, a ja poczułem jej ciepły oddech na twarzy. W tym momencie coś kliknęło w mojej głowie. Wszystkie dobre intencje i właściwe myśli zniknęły, pozostawiając jedynie przytłaczające pragnienie. Nie zdając sobie sprawy z tego, co robię, pochyliłem się i pocałowałem Karol w usta. Na chwilę zamarła, ale potem odpowiedziała na pocałunek z nieoczekiwaną pasją. Nasze dłonie ochoczo przesuwały się po ciałach, zrywając z niej ubrania. Pudełka zostały odrzucone na bok i zapomniane. Teraz były tylko te palące dotknięcia i ciepło naszych ciał. W jakiś sposób dotarliśmy do łóżka, gdzie uprawialiśmy dziki, szalony, niemal zwierzęcy seks. Wszystkie tabu zostały odłożone na bok, wszystkie zakazy złamane. Byliśmy teraz tylko mężczyzną i kobietą, oboje spragnieni bliskości i czułości. Orgazm uderzył w nas jednocześnie, sprawiając, że wygięliśmy się w spazmie wspólnej przyjemności. Potem leżeliśmy tam, nasze ciała splecione, próbując złapać oddech. Świadomość tego, co się stało, powoli przenikała do naszej zamglonej namiętnością świadomości. Cholera, co my zrobiliśmy? Mruknąłem, wpatrując się w sufit. Coś niesamowitego, odpowiedziała Karol, a w jej głosie jej spojrzenie.
Odwróciłem głowę i napotkałem usłyszałem uśmiech.
Nie było w nim wstydu ani poczucia winy, tylko satysfakcja i lekkie zaskoczenie. I wtedy dotarło do mnie, że nie zrobiliśmy nic złego. Co z tego, że raz ze sobą spaliśmy? Stało się. Ważne, że obojgu nam się podobało, a sądząc po błysku w oczach Karol, całkowicie się ze mną zgadzała. Zostaliśmy w łóżku przez około godzinę, leniwie pieszcząc się nawzajem i rozmawiając o różnych bzdurach.
Dziwnie było rozmawiać o najnowszych plotkach i pogodzie, leżąc nago w jednym łóżku z moją teściową, ale jednocześnie czułam się tak naturalnie i dobrze, jakby tak właśnie powinno być. Jednak prędzej czy później musieliśmy wstać i się ubrać. W końcu przeprowadzka sama się nie skończy i musieliśmy zdecydować, jak się od teraz zachowywać. Karol, zacząłem poważnym tonem, zapinając guziki koszuli, o tym, co się między nami wydarzyło. Dan, nie zaczynaj, przerwała moja teściowa, ekspresyjnie przewracając oczami. Nie prowadźmy tych banalnych rozmów w stylu nie powinienem był, jestem taki winny. Jesteśmy dorośli i wiemy, co robimy. I najwyraźniej oboje dobrze się bawiliśmy. Nie mogłem się nie uśmiechnąć. To właśnie zawsze kochałem w Karol, jej zdolność do niekomplikowania rzeczy. Dobra, więc co teraz zrobimy? Udajemy, że nic się nie stało? Karol zastanowiła się przez chwilę. Oto co proponuję. Zachowajmy nasz mały żart w tajemnicy. Nie ma potrzeby denerwować innych. Ale jednocześnie spotkamy się kiedyś i będziemy kontynuować nasze przygody. Bez żadnych zobowiązań i udawania niewinności. Umowa stoi? Nie mogłem powstrzymać się od gwizdnięcia z podziwu. Co za zwrot akcji. Ale propozycja Karol brzmiała dla mnie bardzo kusząco. Wiesz, czemu nie? Powiedziałem powoli. W końcu co może być lepszego niż seks bez zobowiązań z wyrozumiałym partnerem? Dokładnie. Karol uśmiechnęła się lekko. A teraz zakończmy tę cholerną przeprowadzkę. Nie chcę zaczynać nowego życia otoczona pudłami. I wróciliśmy do pracy z nową energią. Tylko teraz nasze ruchy były od czasu do czasu przerywane chichotami, mrugnięciami i figlarnymi klapsami. Jakbyśmy nie byli teściową i zięciem, ale parą nastolatków, którzy właśnie zgodzili się zostać przyjaciółmi z korzyściami. Od pamiętnego dnia przeprowadzki minęło 6 miesięcy. W tym czasie Karol i ja spotkaliśmy się jeszcze kilka razy. Czasem u niej w domu, czasem w motelu, tanio na godzinę i za każdym razem było równie cudownie jak za pierwszym razem. Namiętnie, bez pytań i niepotrzebnych zobowiązań. Co dziwne, reszta naszego życia toczyła się jak zwykle. Nadal kochałem żonę i byłem jej wierny. No prawie. A Karol pozostała troskliwą matką i babcią, wzorową teściową. Nikt z naszego otoczenia nie podejrzewał naszego małego sekretu. Tylko od czasu do czasu, gdy krzyżowaliśmy spojrzenia podczas rodzinnych obiadów, pozwalaliśmy sobie na przebiegłe uśmiechy i wymowne spojrzenia, jakbyśmy mieli swój własny sekretny język, który tylko my dwoje mogliśmy zrozumieć. I za każdym razem ogarniało mnie przyjemne uczucie bycia częścią jakiegoś pysznego żartu. Sumienie w ogóle mnie nie dręczyło. W końcu nikt nie cierpiał z powodu moich spotkań z Karol.
Po prostu dawaliśmy sobie nawzajem to, czego brakowało nam w życiu. Namiętność, adrenalinę i poczucie pożądania. I robiliśmy to tak ostrożnie i przemyślanie, że nikt niczego nie podejrzewał. Oczywiście rozumiałem, że nasz związek nie może trwać wiecznie. Prędzej czy później jedno z nas, prawdopodobnie ja, znalazłoby inne zainteresowanie lub po prostu się bawiliśmy, nie widziałem powodu do zmartwień.
Dopóki oboje dobrze zmęczyłoby się tą grą.
Kontynuowałem więc swoje normalne życie, uzupełniając je tylko od czasu do czasu przebłyskami cudzołóstwa. I za każdym razem, gdy przypominałem sobie moją przygodę z Karol podczas przeprowadzki, uśmiechałem się do siebie. W końcu to właśnie wtedy, pośród porozrzucanych pudeł i stosów rupieci, znalazłem to, czego tak bardzo mi brakowało. Prawdziwą, żywą pasję, nieskrępowaną konwenansami i moralnością. I niech cały świat czeka, nie mam zamiaru z niej rezygnować. Podobała Ci się ta historia? Daj nam znać w komentarzach, co Ci się podobało. Subskrybuj nasz podcast o opowiadaniu historii. Nie zapomnij też go polubić i zadzwonić dzwonkiem, aby nie przegapić kolejnych ciekawych historii. Do zobaczenia wkrótce.